Ze stadionu w Krasnymstawie witam Państwa bardzo gorąco i serdecznie Bartłomiej Lewtak. Przez cały sezon drużyny od najniższej klasy rozgrywkowej w naszym województwie, kończąc na ekipach trzecioligowych, grały w pucharze z nadzieją, że to właśnie one 12 czerwca wystąpią w wielkim finale. Finale, który umożliwi jednej z drużyn grę w ogólnopolskim Pucharze Polski w następnym sezonie. Czy tą drużyną będzie Start Krasnystaw, któremu ta sztuka udała się w ubiegłym sezonie? Zadanie przed startem bardzo trudne, bo do Krasnego Stawu zawitała Avia Świdnik, która w obecnej kampanii trzecioligowej zajęła czwarte miejsce tuż za podium. Niech ten mecz, niech ten długo wyczekiwany finał będzie dla nas wszystkich chwilą, która na długo zapadnie w naszej pamięci.
I sędzia główny dzisiejszego meczu, pan Jacek Małyszek, gwizdże po raz pierwszy. Rozpoczynamy finał.
W tej gestykulacji Kryspin Florek, ale to za chwilę Sołdecki. Mamy pierwszą próbę w Kaniach. Start miał duże problemy z regularnym punktowaniem. Białek pierwsza próba. W 5 spotkaniach strzeliła swoim rywalom aż 22 bramki, ale poczekajmy, bo teraz kolejna sytuacja dla żółto-niebieskich. Start w głębokiej defensywie, skupieni teraz podopieczni trenera Kwietnia, aby na samym początku nie stracić bramki. To z meczów, gdzie miałem przyjemność komentować mecz pucharowy, różnica między trzecią ligą a czwartą ligą jest naprawdę ogromna, ale o tym zaraz Rozmus wpada w pole karne, chciał wyłożyć jak na tacy. Z tym zderzeniem, jakim jest na pewno trzecia liga. Małecki, dośrodkowanie w pole karne, Paluchowski, Białek. Po raz kolejny mamy ostrzeżenie, chyba interweniował Janiak. Sołdecki, teraz udało się odebrać szybciej piłkę gospodarzom na połowie rywali. Misztal, zagranie do Hariasza, Hariasz, jeszcze uderzenie z pierwszej piłki, no brakowało sporo. Pucharowe to tylko jeden mecz rozgrywany właśnie u siebie, ale jak ważny. Małecki poprawi się, zagranie na bliższy słupek, dobra próba zgrania piłki przez Dobrzyńskiego, to na pewno było ćwiczone, bo całkowicie zaskoczeni zawodnicy Startu drużynę jednym, dwoma zawodnikami. I jeszcze raz powalczymy o drugą ligę, dośrodkowanie Białek, próba, Paluchowski, czy otworzy wynik tego spotkania? Fantastycznie! Janiak w bramce, nagrodzony gromkimi brawami, no niewiele teraz brakowało i stadion w Krasnymstawie zdecydowanie by się zasmucił. Niesiona jedna ręka, zobaczmy, co tym razem wymyśli Wojciech Białek. Małecki, przy nim Florek, Małecki, wycofanie do Paluchowskiego. Wycofanie, Małecki ma sporo miejsca, Małecki zakręcił, ale przestrzelił Iwowski.
Misztal, ale tu koszmarny błąd, czekał na piłkę Misztal, Małecki, zagranie w pole karne, łapie pewnie Janiak. Nie, przed chwilą jest tych zawodników naprawdę wielu. Małecki oszukał teraz dobrze Skibę. 0-0, że trener Mierzejewski będzie musiał wyciągnąć jakieś wnioski, coś zmienić przed drugą połową, bo na razie gra Avii nie jest najlepsza i zaogniła się nam sytuacja. Niepotrzebnie będzie kartkami godził sędzia Małyszek. Tak jest, w niebieskich koszulkach już w polu karnym gości. Zagranie w pole karne, sporo zamieszania. Żeby ta akcja nie zakończyła się tragicznie dla gospodarzy. Kalinowski, uderzenie, łapie pewnie piłkę Janiak. Naprawdę po raz kolejny bardzo dobrze w bramce zachował się Krzysztof Janiak, a sędzia Jacek Małyszek kończy nam pierwszą połowę spotkania.
I koniec pierwszej połowy meczu.
Ale niewiele z tego wynikało. Kalinowski. Kalinowski teraz pierwsza próba. Kalinowski w polu karnym. Wyłożenie piłki, zablokował. Teraz za długo utrzymał piłkę Hariasz. Hariasz, zagranie na dalszy słupek. Leszczyński, uderzenie! Tak niewiele brakowało i Leszczyński, ten młody zawodnik, wykorzystał to swoje doświadczenie. Dobrze wyszedł i ratuje drużynę Startu przed bramki. Łopuszyński nabiera Start wiatru w żagle. Z akcji na akcję ta drużyna wygląda coraz lepiej. Zagranie do lewej strony do Leszczyńskiego. Coraz bardziej się gubi. Paluchowski. Jedni i drudzy chcieli pokazać swoim zawodnikom, że macie tutaj 12 zawodnika. Małecki. Minął się z piłką Janiak, jeszcze do tej piłki rusza Kalinowski i bardzo dobrze po raz kolejny. Przy nim już dwóch rywali. Pomógł jeszcze Galara swojemu koledze z drużyny. Łopuszyński fantastycznie do Leszczyńskiego. Leszczyński wpada w pole karne. Leszczyński, dużo zamieszania. Galara w polu karnym na lewej nodze. Eryk Galara. Ataków ze strony Avii Świdnik. Maj, uderzenie Maj z problemami Janiak, ale po raz kolejny szczęśliwie udaje się wyjść z opresji. Łukasz Struk, wygląda wszystko na to, że wróci na boisko. Będzie musiał zasygnalizować wyraźnie, że chce wrócić do gry. Sołdecki. Sołdecki w polu karnym. Ile tam w tym wszystkim było zamieszania? Skiba. Skiba. Wyraźnie sygnalizują zawodnicy Avii, że nikogo z zawodników Startu nie dotykali. Hariasz, dośrodkowanie, zablokowane. Teraz strata, wyłuskał piłkę Drozd. Rusza Paluchowski. Muszą wracać zawodnicy Startu Krasnystaw, żeby to wszystko nie zakończyło się dla nich tragicznie. Małecki. Małecki, próba uderzenia zablokowana. Wszystkim Małecki, jeszcze wycofanie. Ratują się w defensywie zawodnicy Startu. Musiał interweniować Krzysztof Janiak, a przed szansą będzie drużyna Startu. Skiba, przy nim Mykytyn, 2 na 3. Ale trzeba poczekać, nie bardzo jest do kogo grać. Zagranie do Pęcaka, Pęcak, nie było z czego w tej akcji. Łopuszyński, przy nim Drozd, zagranie do Hariasza, Hariasz skiksował i to okropnie w tej akcji. Nie, próbowali forsować defensywę właśnie Startu. Pomylił się Janiak pierwszy raz w taki sposób w tym spotkaniu. Galara jak najdalej od własnej bramki, a sędzia Małyszek kończy nam podstawowy czas tego meczu. Będziemy mieli dogrywkę.
Grała coraz bardziej odważniej i była pewna swego. Próba uderzenia z Małecki. Dużo miejsca teraz z lewej strony ma Stryjewski. Stryjewski już jest w polu karnym. Próba uderzenia z problemami Janiak, ale po raz kolejny skutecznie. Podprowadził piłkę bliżej pola karnego Stryjewski. Stryjewski uderzenie, mija piłka, dalszy słupek bramki. Jeszcze zamyka akcję Małecki. Uliczny w polu karnym. Uliczny, wycofanie prosto pod nogi Maja, a Maj otwiera wynik tego spotkania. Teraz pograła Avia koncertowo, zrobiła wszystko idealnie i od 96 minuty Avia prowadzi w Krasnymstawie 1-0.
W 96. minucie Avia Świdnik obejmuje prowadzenie, a zdobywcą bramki grający z numerem 99 Arkadiusz Maj.
Opuszczone głowy zawodników Startu, zrezygnowani zdecydowanie gospodarze. Nic tego nie zapowiadało. W początku tej dogrywki potrafił dwukrotnie wyprowadzić ciekawą akcję. Stryjewski dobrze teraz lewą stroną, to Avia dominuje, to Avia tworzy sobie kolejne sytuacje i to Avia strzela bramkę na 2-0. Po raz kolejny bohaterem Arkadiusz Maj. Jak to wszystko pięknie się potoczyło, jak to wszystko szczęśliwie się kończy dla drużyny Avii. Nie potrafili pokazać swojej wyższości w podstawowym czasie gry, w tym regulaminowym czasie gry, w tych 90 minutach. To teraz w dogrywce strzelają bramkę na 2-0 i myślę, że ta bramka w dużej mierze już pokazuje nam, kto jest bardzo blisko wzniesienia tego pucharu.
W 99 minucie goście podwyższają prowadzenia strzelcem bramki grającym numerem 99 Arkadiusz Maj.
Poza tym ta piłka zagrana w taki niewdzięczny sposób, ciężka do uderzenia głową. Dużo miejsca na uderzenie ma Stryjewski, ale ten strzał no zdecydowanie zbyt mocny. To może być ta akcja, Struk, próba uderzenia, więc rozegranie do prawej strony, próba dośrodkowania, był tam Skiba, owcie kolejnej bramki, fantastycznie zachował się Galara, Galara uderzenie z dystansu, pewnie łapie piłkę. Uliczny, z jaką łatwością teraz to wszystko udało się pod bramką. Krócej, jeszcze więcej siły w nogach tych zawodników, kolejne dośrodkowanie, miał Maj szansę trzech, teraz jeszcze Avia przed szansą na strzelenie trzeciej bramki, Szczygieł, ale prosto w Janiaka. Zawodnicy gospodarzy, Galara, wejście w pole karne, może tym razem Avia zakończy tą akcję skuteczniej. Maj, Maj, uderzenie i mija minimalnie Sobieszczyk. Ostatnie akcenty tego spotkania. Już widzimy gwizdek w ustach sędziego Małyszka i sędzia Małyszek kończy dzisiejsze spotkanie.
I ostatni gwizdek sędziego. Zwycięzcą Wojewódzkiego Pucharu Polski LZPN w sezonie 2023-2024 jest Avia Świdnik.
Start Krasnystaw przegrywa z Avią Świdnik 2-0 po dwóch bramkach Arkadiusza Maja. Naprawdę piękny gest szpaler ustawiony przez zawodników Avii Świdnik. Naprawdę ręce same składają się do oklasków. Widzimy piękny obrazek, fair play zachowania za ten mecz walki, zbicie piątek na koniec.
Zachowanie mistrzowskie w wykonaniu właśnie Avii Świdnik. Takie rzeczy, takie obrazki można oglądać w nieskończoność. Wielkie brawa dla Startu Krasnystaw za całą tą drogę, którą przebyli, za zwycięstwo w swoim okręgu, za to, że potrafili ograć w półfinale Wojewódzkiego Pucharu Polski Ładę Biłgoraj i za to, co zaprezentowali dzisiaj, bo to, co pokazała dzisiaj drużyna Startu Krasnystaw, naprawdę zasługuje na ogromne uznanie. Podziękowania dla zwycięzców Wojewódzkiego Pucharu Polski Avii Świdnik i wręczone medale również dla zwycięzców.
Polski LZPN w sezonie 2023-2024 jest Avia Świdnik.
Czek na 40 tysięcy złotych plus puchar. To jest nagroda za wygranie właśnie Wojewódzkiego Pucharu Polski. Mi ten mecz naprawdę bardzo miło się komentowało. Cały ten sezon, który miałem przyjemność komentować na czwartoligowych boiskach, zżycie się z taką drużyną jak Start Krasnystaw i ten dzisiejszy mecz naprawdę wzbudził we mnie ogromne emocje. Jedna i druga drużyna naprawdę oddały serce, zaangażowanie. To wszystko sprawiło, że ten mecz, mimo tego, że bramki były dopiero w dogrywce, oglądaliśmy z ogromną uwagą. I wielkie brawa dla Avii Świdnik. Gratulacje dla całej drużyny jeszcze raz. A ja żegnam się z Państwem. Dziękuję bardzo za uwagę. Kłania się nisko Bartłomiej Lewtak za te emocje, za te chwile grozy, które przeżyliśmy w jedną i drugą stronę. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia, mam nadzieję, już niebawem.
Byliśmy przygotowani do tego meczu. Wiedzieliśmy, że przeciwnik dobrze gra w obronie niskiej, bo mieliśmy analizę i to się potwierdziło. W tych 90 minutach mieliśmy dobrą, 100% sytuację Patryka Małeckiego. Niestety niewykorzystana i musieliśmy cierpieć w ataku pozycyjnym, ale myślę, że no, wygrana zasłużona. W tej dogrywce pokazaliśmy i więcej skuteczności. Po pierwszej bramce Start się odsłonił, potwierdziliśmy drugą bramką, także myślę, że zasłużenie, miłe chwile na koniec mojej pracy w Świdniku, także warto było czekać do tego ostatniego meczu.
Gratuluję zwycięzcy, bo zasłużenie wygrali. Była to drużyna od nas dzisiaj w przeciągu całego spotkania lepsza. Natomiast my mieliśmy swoje szanse. Graliśmy super drugą połowę meczu, której mieliśmy swoje szanse zdobycia gola. Gdybyśmy strzelili gola, kto wie, jakby się to skończyło. Natomiast jeszcze raz powiem, że w przeciągu całego meczu Avia była lepsza i zasłużenie zwyciężyła.
Zacznę od tego, że było zainteresowanie. Kibice tak jednej i drugiej drużyny bardzo kulturalnie dopingowali, czyli atmosfera finału była o poziomie. Nie chciałbym się wypowiadać, bo musiałbym użyć pewnego określenia, że pewnie drużyny obie już troszkę tego grania mają, ale ciekawe, bo przy dużej liczbie zmian były fajne, ciekawe momenty i wchodzący zdecydowali o lepszym poziomie gry, można powiedzieć, no i bramkach i zwycięstwie Avii.
Generalnie myślę, trzeba być zadowolony, bo i cała ceremonia pomeczowa przebiegała sprawnie. Powodzenia Avia w kolejnym sezonie ligowym i walczcie o coś więcej, ale walczcie dalej w Pucharze Polski.